Przyznaj się. Od dziecka lubiłeś pociągi. Mamy dla ciebie dobre wieści. Dzięki funduszom europejskim dla Dolnego Śląska dołączyło do nas 10 nowoczesnych pociągów. Więcej komfortu, więcej połączeń, więcej przygód. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S.A. w Jeleniej Górze
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do 50 osób mają szansę uzyskać pożyczki do 200 tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar.pl. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.
Segregacja odpadów to działania, dzięki którym osiąga się wiele celów. Zmniejsza się ilość odpadów, bo część z nich może być ponownie wykorzystana. Dzięki temu mniej się zużywa surowców naturalnych do produkcji nowych rzeczy. Mniej odpadów to z kolei czystsze środowisko naturalne człowieka. Wystarczy pamiętać o tym, jakie odpady do jakiego pojemnika wrzucić. Papier to pojemnik niebieski. Wrzucamy do niego zeszyty, gazety, książki, pudła i tekturę, ulotki i katalogi. Ale nie wrzucamy kartoników po napojach i mleku, bo poza papierem zawierają też tworzywa sztuczne. Plastik i metal to pojemnik żółty. Trafiają tam plastikowe butelki i nakrętki, worki i reklamówki, puszki po konserwach i napojach, kapsle i wspomniane kartoniki po napojach. Szkło to pojemnik zielony. To miejsce na szklane butelki i słoiki oraz inne szklane opakowania, na przykład po kosmetykach, ale bez plastikowych części. Nie wrzucamy do niego ani rozbitych szyb, ani luster.
Pojemnik brązowy bio służy do gromadzenia odpadów biodegradowalnych, czyli trawy, liści, rozdrobnionych gałęzi, zepsute owoce i warzywa albo inne pozostałości, ale z wyjątkiem mięsa i kości. Ostatni czarny pojemnik to miejsce na śmieci zmieszane, ale nie chodzi o to, by robić w nim mieszankę wszystkich odpadów. Tam ma trafić tylko to, czego nie można wrzucić do kolorowych pojemników, z wyjątkiem odpadów niebezpiecznych. Są też jednak takie odpady, których chcemy się pozbyć, ale nie pasują do żadnego pojemnika. Te można już samemu, bezpłatnie oddać w PSZOK-u, czyli punkcie selektywnej zbiórki odpadów, który w Bolesławcu funkcjonuje przy ulicy Staszica 6. Właśnie tam można przewieźć odpady wielkogabarytowe, takie jak zużyte meble, odpady budowlane, elektroodpady, jak choćby telewizor, akumulator czy stara sokowirówka, chemikalia i farby, lekarstwa oraz odpady zielone. Odpady ze wszystkich pojemników i z PSZOK-u trafiają do zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych, gdzie są jeszcze ostatecznie sortowane. Natomiast to, czego nie można już użyć i przetworzyć, trafia na składowisko odpadów. Zatem im więcej wykorzysta się odpadów zbieranych selektywnie, tym mniej zajmie się miejsca na składowisku.
23 dzień grudnia, poniedziałek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. W minionym tygodniu w Bolesławcu w wielu miejscach odbywały się przedstawienia jasełkowe. W kinie Forum Jasełka wystawiło też miejskie przedszkole publiczne nr 7. Furorę w mieście, ale też w całym kraju dzięki opublikowaniu ich przez naszą telewizję na YouTubie zrobiły jasełka tej placówki sprzed kilku lat. Podobnie może będzie i z tym spektaklem. Jasełka to wiekowa polska tradycja opowiadania w formie przedstawienia historii biblijnej o narodzeniu Syna Bożego. Choć historia ta jest powszechnie znana, to te jasełkowe spektakle za każdym razem odkrywają inne elementy tej rzeczywistości. Bolesławieckie Miejskie Przedszkole Publiczne nr 7 kolejny raz zaprezentowało w kinie Forum swoją oryginalną wersję jasełek.
Znowu minął rok, znów za oknem pada śnieg. W las choinki w dom lśni, bo świąteczne idą dni.
Kolędnicy odwiedzają każdy dom, dzwonią sanie pośród drzew, bo kolędy nadszedł czas.
Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasną rozświetlają. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia.
Betlejem widać blisko, światła w oknach ciepło błyszczą. Tam z radością nam otworzą, przecież idę z Matką Bożą.
Czy zaproszą nas do środka? Zrobię miejsce i łóżeczko. Nie mam domu ni kołyski, gdzie położę dzieciąteczko?
Maryja z Józefem znajdują dla siebie miejsce tylko w stajence i tam narodził się Zbawiciel świata.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Hołd Jezusowi złożyli aniołowie i pasterze.
Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Okruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. Okruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi, witaj mi.
Byli też trzej królowie, którzy powitali Mesjasza i przekazali mu swoje dary.
Blaskiem pierwszej gwiazdki składamy życzenia. Niech się wszystkim spełnią najskrytsze marzenia. Niech mały Jezus wśród was zagości, by nam nigdy nie brakło prawdziwej miłości.
Wybrzmiało więc również jasne przesłanie tej biblijnej historii, które szczególne wrażenie sprawia, gdy jest wypowiedziane przez tych najmłodszych.
Wystąpiły dla Państwa dzieci z dwóch grup, z Miejskiego Przedszkola Publicznego nr 7 z oddziałami integracyjnymi w Bolesławcu. Grupa piąta, pomachamy. I grupa szósta. Dzieci przygotowały pani Ula, pani Małgosia, pani Agnieszka i bardzo mocno pomagały pani Renatka i pani Krysia.
Drogie dzieci, jesteśmy z was dumni. Dziękuję wam serdecznie za ten występ, bo on, jak już są jasełka przedszkola numer 7, to wiadomo, że święta są bardzo, bardzo blisko. Pani dyrektor przed chwilą mi powiedziała, że przypomniała mi, że pierwsze jasełka takie miejskie robione, bo my mamy w każdym przedszkolu jasełka i w szkołach, Odbyły się w 2003 roku, więc można chyba by było zapytać na sali, czy są osoby, które w 2003 występowały, bo to mogą być rodzice tych dzieci, które tutaj, bo oni już mają po 28, 29 lat. Więc tradycja bolesławiecka trwa.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Pracownia wokalna Bolesławieckiego Ośrodka Kultury gościła we Włoszech w ramach projektu wymiany kulturalnej. Młodzież przebywała tam na zaproszenie chóru świętej Marii de Matias z partnerskiego miasta Vallecorsa.
Wielka radość, wielka satysfakcja.
Ostatnia sesja Rady Miasta Bolesławca bogata była w momenty okolicznościowe, które poprzedziły właściwe obrady. Wśród nich mowa była m.in. o międzynarodowym projekcie, w którym uczestniczyli młodzi bolesławianie.
Pracownia wokalna BOK MCC wyjechała do Włoch w ramach projektu wymiany kulturalnej na zaproszenie chóru Świętej Marii de Mattias z miasta partnerskiego Vallecorsa. Podczas pobytu we Włoszech bolesławiecka młodzież Emilia Bołbot, Kamil Gałka, Marcel Pala z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego, Agata Szewczyk z Zespołu Szkół Handlowych i Usługowych, Martyna Rudzik z Zespołu Szkół Budowlanych pod opieką instruktorki, pedagogzki z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych Barbary Lędzian razem z włoskimi partnerami uczestniczyła we wspólnych warsztatach muzycznych, które obejmowały polskie i włoskie kolędy.
Poza warsztatami, które obejmowały również muzykę klasyczną, młodzi bolesławianie dali koncerty w Vallecorsa oraz na przeglądzie chóru w prowincji Frosinone.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec?
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Poznaliśmy wiele nowych ludzi, znajomi z Włoch bardzo miło nas przywitali. Odbyliśmy razem wiele występów, bo nie tylko jeden, a tak przynajmniej trzy. Tak. Wiele wspólnych prób, kolacji. Generalnie świętowaliśmy ten czas i razem spędzaliśmy bardzo miło
ten cały wyjazd.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promieni swej rodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Zapraszam teraz na blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich m.in. o umowie, którą podpisano w Bolesławickim Ratuszu na zakup kolejnych 5 autobusów elektrycznych dla miasta. W Bolesławickim Szpitalu Świętego Łukasza wykonano niecodzienną operację. Lekarze usunęli choremu ważący 11 kg guz. Operacja usunięcia nowotworu trwała 3 godziny. Szpitalny zespół chirurgów wyspecjalizował się właśnie w zabiegach onkologicznych. Przeprowadza m.in. nawet takie operacje jak resekcja nowotworu trzustki. W ostatnich dniach otwarte zostały dwie obwodnice w regionie. Obwodnica Góry to jedno z kluczowych elementów łączących trasy ekspresowe S3 i S5. Obwodnica Dolnośląskiego Chełma to z kolei ważny łącznik między autostradą A4 a drogą krajową 94. Bolesławieckie Starostwo Powiatowe informuje, że w Wigilię 24 grudnia będzie czynne dla klientów w ograniczonym czasie. W tym dniu bowiem wydziały starostwa będą otwarte tylko do godziny 12. W ratuszu podpisana została umowa na realizację projektu Zeroemisyjna komunikacja publiczna, kontynuacja procesu elektryfikacji taboru komunikacji miejskiej na terenie gminy miejskiej Bolesławiec. Chodzi o zakup 5 autobusów elektrycznych Urbino 9H firmy Solaris. Autobusy mają się pojawić w ciągu 12 miesięcy. Ich koszt to niemal 14 milionów złotych, z czego dofinansowanie wyniesie niemal 11 milionów. Powiat bolesławiecki przystąpił do realizacji w 2025 roku programu wyrównywania różnic między regionami 3. Umożliwia on ubieganie się za pośrednictwem powiatu o finanse z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych na działania zmierzające do likwidacji barier w zakresie umożliwienia osobom z niepełnosprawnościami poruszania się, komunikowania, jak również likwidacji barier transportowych.
Miejska Biblioteka Publiczna poinformowała swoich czytelników o tym, jak będzie czynna w okresie świątecznym. I tak w Wigilię 24 grudnia będzie nieczynna. Natomiast Sylwestra 31 grudnia czynna będzie do godziny 14. Odwiedzający bibliotekę z pewnością zauważą nietypową choinkę z książek, która zdobi pomieszczenie biblioteczne. W Bolesławeckim Dziennym Domu Senior Plus odbyło się przedświąteczne spotkanie seniorów. Przy stołach z wigilijnymi daniami było śpiewanie kolęd, łamanie się opłatkiem i bożonarodzeniowe życzenia. Wśród przedświątecznych spotkań, które w Bolesławcu odbywały się w ostatnich dniach, nie mogło zabraknąć tego, które co roku odbywa się też w Dziennym Domu Senior Plus. Bolesławeccy seniorzy przez cały rok organizują okolicznościowe spotkania związane z wieloma wydarzeniami, ale szczególne są te świąteczne.
Dziś wyjątkowy dzień w Dziennym Domu Senior Plus. Odbędzie się spotkanie opłatkowe. To takie wyjątkowe wydarzenie, dlatego że seniorzy mogą wspólnie się spotkać, połamać się opłatkiem, złożyć sobie życzenia. Jest nam niezmiernie miło, że w tym wyjątkowym dla nas dniu będą z nami dzieci z osiedlowego klubu młodzieżowego z ulicy Kościuszki w Bolesławcu, a także nasi przyjaciele i zaproszeni goście.
W owym czasie świąt Bożego Narodzenia życzymy, aby te święta były pełne radości, miłości i spokoju, a każda chwila spędzona w gronie najbliższych napełniła wasze serca ciepłem i nadzieją. Niech magiczna atmosfera Bożego Narodzenia wypełni wasze domy i umysły pozytywną energią.
Po tych już kilkunastu spotkaniach wigilijnych widzę, że przy składanych życzeniach często jest tak, że zaczynane są życzenia od ludzi, którzy mi to składają. Czuję się lęk, czuję się lęk. To znaczy ludzie się obawiają przyszłości, bo rzeczywiście są takie czasy, że różnie można myśleć, ale myślę, że właśnie te życzenia, to spotkanie i ta wiara w przyszłość, która rodzi się na bazie tego dobra, które rodzi się 20, tam nie wiadomo którego, tak, 24 czy 25 grudnia, to, co nam towarzyszy, to jest ta siła do tego, żeby wierzyć i żeby przezwyciężyć to wszystko, co nas boli, czego się boimy, czego się spodziewamy.
Życzenia świąteczne dla seniorów popłynęły też od zaprzyjaźnionych z nimi organizacji, instytucji, firm i ludzi.
Zdrowych, pogodnych, radosnych świąt, pełnych nadziei, miłości, radości, dobroci i życzliwości ludzkiej na co dzień. Wszystkiego naprawdę, co dobrem się zwie.
Lepiej tobie by siedzieć było w niebie.
Sam twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu.
Śpiewanie kolęd to bardzo polska tradycja bożonarodzeniowa. To przedświąteczne spotkanie seniorów zawierało też wszystkie inne tradycyjne formy świąt Bożego Narodzenia. Były więc potrawy wigilijne na stołach i było łamanie się opłatkiem z wzajemnym składaniem sobie życzeń. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na wtorek. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. W nocy z poniedziałku na wtorek w Bolesławcu będą 3 stopnie Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 4. Wilgotność powietrza 95%. Zachmurzenie będzie duże i Wigilia zapowiada się na deszczową. Przez całą dobę będą bowiem opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne będzie powoli rosło, w południe wyniesie 1022 hektopaskale. Wiatr do 16 km na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S.A. w Jeleniej Górze
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do 50 osób mają szansę uzyskać pożyczki do 200 tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar.pl. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.